Archanioł Boży Gabriel, posłan do Panny Maryi, z majestatu Trójcy Świętej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna jest z Tobą, rzecz pewna, Panna świec,
Jezu miała
z posel,
słyszała,
pokornie skłoniła, jako
się jako panna,
zasmuciła
swej nic nie rzekła
nic nie rzekła aniołowi.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Miłość Boga, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi.
Miłość Boga, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Przeżywamy kolejny dzień rozważań rekolekcyjnych.
Przeżywamy kolejny dzień naszych rozważań rekolekcyjnych.
Te rozważania się dziś zakończą, dziś koniec rekolekcji, ale przecież czas Adwentu będzie trwał.
Te rozważania się dziś zakończą, dziś koniec rekolekcji, ale przecież czas Adwentu będzie trwał.
Będzie to czas naszego nawrócenia.
Będzie to czas nawrócenia.
Nie zawsze jest łatwo podjąć i wypełnić to, czego od nas Pan Bóg wymaga.
Nie zawsze jest łatwo podjąć i wypełnić to, czego od nas Pan Bóg wymaga.
Eucharystia jest szkołą podejmowania codziennych zadań wypływających z naszego życiowego powołania.
Eucharystia jest szkołą podejmowania codziennych wypływających z naszego życiowego powołania.
Chrystus, który krwawej ofierze oddaje się uczy nas pokory i poddania się Jego woli.
Chrystus, w ofierze oddaje się Ojcu, i Jego woli.
Niech czas spotkania z Jezusem trwania na modlitwie napełni nas ufnością, że uda się nam dobrze i wypełnić z pożytkiem nasze zadania.
Niech czas Jezusem i trwania napełni nas ufnością, że odczytać i wypełnić dla innych nasze zadania.
W tygodniu szczególnej modlitwy za rodziny dołączmy także dzisiejszą intencję, w której będziemy się w szczególny sposób modlić.
W tygodniu szczególnej modlitwy dołączmy dzisiejszą w której będziemy się w szczególny
Polećmy Bogu o niebo i wieczny pokój zmarłych świętej pamięci Anielę Ziętek, a także jej rodziców i rodzeństwo.
z prośbą o niebo i zmarłych świętej pamięci Anielę zmarłych jej rodziców i rodzeństwo.
Aby godnie i owocnie sprawować najświętszą ofiarę, przeprośmy
Aby godnie i owocnie sprawować przeprośmy Boga za nasze grzechy, wspólnie
wspólnie wołając. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
Okaż nam, Panie,
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Niech się Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty w Chrystusie uczyniłeś nowym stworzeniem, wejrzyj łaskawie swojego miłosierdzia i umocnij nas do skutków przyjęcia Twojego Syna,
uczyniłeś nas wejrzyj łaskawie na dzieło swojego od wszelkich grzechu przez naszego Pana,
Jezusa Chrystusa, żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
który z Tobą żyje i króluje wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Sofoniasza. Biada buntowniczemu i splugawionemu miastu stosuje ucisk.
I splugawionemu miastu,
Nie słucha głosu i nie przyjmuje ostrzeżenia, nie ufa Panu i nie przybliża się do swego Boga.
i nie się do swego Boga.
Wtedy przywrócę narodom wargi czyste, aby wszyscy wzywali imienia Pana i służyli Mu jednomyślnie.
Wtedy przywrócę aby wszyscy jednomyślnie.
Z tamtej strony rzek wielbiciele moi rozproszeni, dar mi przyniosą.
Z tamtej strony moi dar
W dniu tym nie będziesz się wstydzić wszystkich twoich uczynków, przez które dopuściłaś się względem mnie niewierności.
W dniu tym nie będziesz się wstydzić przez które dopuściłaś się wierności.
Usunę bowiem wtedy spośród ciebie pysznych samochwalców twoich i nie będziesz się więcej wywyższać na świętej mej górze.
Usunę bowiem wtedy spośród ciebie samochwalców i nie będziesz się na
I zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będą schronienia w imieniu Pana.
I zostawię pośród ciebie lud a szukać będą
Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości, ani wypowiadać kłamstw.
Reszta Izraela nie będzie ani
I nie znajdzie się w ich ustach zwodniczy język, gdy paść się będą i wylegiwać, a nie będzie nikogo, kto by ich przestraszył.
I nie znajdzie się w ich ustach gdy paść się będą przestraszył.
Oto Słowo Boże. Oto Słowo Boże.
Niech będą dzięki.
Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Będę błogosławił Pana po wieczny czas. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni, niech się weselą. Spójrzcie na niego, rozpromienicie się radością.
Spójrzcie na niego, rozpromienicie
Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Pan zwraca swe oblicze przeciw złoczyńcom, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki.
Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Pan odkupi duszę sług swoich, nie zazna kary, kto się do nich ucieka. Alleluja, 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 alleluja. Przyjdź, Panie, a nie zwlekaj, odpuść grzechy swojego ludu.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami,
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: co myślicie? Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy.
Idź i pracuj w winnicy.
Ten odpowiedział: idę, panie, lecz nie poszedł, Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział.
Idę, panie. Zwrócił się do drugiego i to samo Nie.
Ten odparł: nie chcę, nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł.
Później jednak
Który z tych dwóch spełnił wolę ojca?
Który z tych dwóch
Mówią mu: ten drugi.
ten drugi.
Wtedy Jezus rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego.
Zaprawdę wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do
Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście.
Przyszedł bowiem do was Jan a wy mu nie
Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice.
uwierzyli mu zaś
Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć.
ale nawet później nie
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Trzeci, ostatni dzień naszych rekolekcji, naszej wędrówki za Panem Jezusem, przemianie ku szukaniu naszego szczęścia.
Trzeci, ostatni dzień naszych rekolekcji, ostatni dzień naszej wędrówki ku drogi naszego i być może jest już jakieś zmęczenie, jest troszeczkę właśnie
I być może jest już jakieś zmęczenie, jest troszeczkę właśnie znużenia też, ale chcę tak jak święty Paweł motywował Tymoteusza, chcę was zachęcić udział w trudach i przeciwnościach i właśnie nie poddajmy się.
ale chcę tak jak święty Paweł motywował Tymoteusza, weźcie udział w trudach i i właśnie nie poddajmy się.
Przejdźmy tutaj Przejdźmy do tej naszej rekolekcyjnej dróg naszego szczęścia, miejsc, gdzie żyjemy, abyśmy rzeczywiście żyli szczęśliwiej.
Ostatniej nauki do szukania do przemiany tych miejsc, gdzie żyjemy, żyli szczęśliwiej.
Moi drodzy, chcemy dzisiaj, tak jak zresztą zrobiliśmy to też w niedzielę, że mając to szczęście na wyciągnięcie ręki, czyli wśród tych naszych najbliższych, bo to z nimi rozmawiamy, to na nich możemy liczyć, oni czegoś nas nauczyli, to możemy się w ramiona, szukać tego ukojenia.
Chcemy dzisiaj, zrobiliśmy to też w niedzielę, zobaczyć, że mając to szczęście wśród tych naszych najbliższych, bo to z nimi rozmawiamy, to na nich możemy liczyć, oni do nich rzucić rzucić w ramiona i szukać tego ukojenia.
Dlatego chcemy dzisiaj, moi drodzy, i pochylić się nad naszymi rodzinami.
Moi drodzy, zobaczyć i pochylić się nad naszymi rodzinami.
Powiecie, oczywiście, no dobrze, ksiądz będzie mówił o rodzinie, ale sam jej nie ma.
Powiecie, ksiądz będzie mówił o rodzinie, ale sam jej nie ma. Znaczy mam rodzinę, bo mam rodziców, mam siostry, ale też jest, moi drodzy, ważna jedna rzecz, że zobaczcie, żadnej
Znaczy mam rodzinę, bo mam rodziców, mam siostry. Też jest, moi drodzy, ważna jedna rzecz. Że żadnej relacji na świecie Pan Bóg nie ustanowił sakramentem.
Pan Bóg nie ustanowił sakramentem.
Nie ma sakramentu przyjaźni na przykład.
Nie ma sakramentu przyjaźni na przykład.
To jest bardzo piękna rzecz, ale przyjaźń nie jest sakramentem.
To jest bardzo piękna rzecz, przyjaźń. Ale przyjaźń nie jest sakramentem.
Nie ma sakramentu ojcostwa.
Nie ma sakramentu ojcostwa.
To jest piękne być ojcem.
To jest piękne być ojcem.
Piękne jest być matką.
Piękne jest być matką.
Nie ma sakramentu macierzyństwa.
Macierzyństwa.
Ale jest sakrament małżeństwa.
Ale jest sakrament małżeństwa.
Jest jedna, jedyna relacja na tej ziemi mężczyzny i kobiety, samego Boga została podniesiona do godności sakramentu.
Jest jedna, jedyna mężczyzny i kobiety, która przez samego Boga została podniesiona do godności sakramentu.
A skoro małżeństwo, związek mężczyzny i kobiety, nie żaden inny, jest sakramentem, czyli jest widzialnym znakiem niewidzialnej łaski, jak mówi definicja sakramentu.
Małżeństwo, związek mężczyzny i kobiety, jest sakramentem, czyli jest widzialnym znakiem niewidzialnej łaski, sakramentu. Jest każda małżonka jest widzialnym znakiem miłości Pana Boga.
Każdy małżonek, każda małżonka jest widzialnym znakiem miłości Pana Boga.
Tak jak małżonkowie się kochają, tak samo mocno kocha nas Pan Bóg.
Tak jak małżonkowie się kochają, tak samo mocno kocha nas Pan Bóg.
I właśnie chcemy spojrzeć dzisiaj na te nasze rodziny, z tego względu chociażby, że małżeństwo właśnie jest sakramentem.
I właśnie chcemy spojrzeć z tego względu chociażby, że małżeństwo właśnie jest sakramentem. Chcemy się im przyjrzeć, ale też to, co powiedziałem wcześniej, chcemy też zrobić wszystko, aby nie było w nich nieszczęścia.
Chcemy się im przyjrzeć, ale też to, co powiedziałem wcześniej, zrobić wszystko, aby nie było w nich nieszczęścia. Chcemy dzisiaj, no będę się odwoływał do tych przykładów, które spotykam w sądzie kościelnym, żeby uniknąć pewnych rzeczy, nasze rodziny, nasze małżeństwa były szczęśliwe.
Chcemy dzisiaj, będę się odwoływał do tych przykładów, które spotykam w sądzie kościelnym, właśnie po to, uniknąć pewnych rzeczy, aby nasze małżeństwa były szczęśliwe. Moi drodzy, wiem, że ciężko jest wam tworzyć dzisiaj rodzinę, bo wiele troski, wiele odpowiedzialności, wiele zmagań, to myślenie, żeby wnukowie, dzieci miały łatwiej niż my mieliśmy na starcie.
Moi drodzy, wiem, że ciężko jest wam tworzyć dzisiaj rodzinę, bo wiele troski, wiele odpowiedzialności, wiele zmagań, to myślenie, żeby wnukowie, dzieci miały łatwiej niż my mieliśmy na starcie. To ciągła troska o te wszystkie koszty, bo to wszystko kosztuje.
To ciągła troska o te wszystkie koszty, bo to wszystko kosztuje. Ubrać, wykształcić, ogrzać.
Ubrać, wykształcić, ogrzać.
To jest naprawdę olbrzymie obciążenie.
To jest naprawdę olbrzymie obciążenie.
Jeszcze się śmieją z nas, katolików, że to nasze rodziny są troszkę liczniejsze, że na luksusowe wakacje sobie nie możemy pozwolić, bo ciągle się tylko inwestuje w te dzieci.
Jeszcze się
Znacie to doskonale. Ale właśnie chciałbym wam jedną rzecz, moi drodzy, na samym starcie, zanim zaczniemy mówić o małżeństwie, powiedzieć, że właśnie nie znam człowieka, który wyszedłby z katolickiej, chrześcijańskiej rodziny i który byłby maksymalnie złym człowiekiem, byłby maksymalnie zepsuty. Mogą się błędy zdarzyć, może i nawet duże potknięcia, ale człowiek, który jest wychowywany w katolickiej rodzinie, nigdy nie będzie zepsuty do końca. Zawsze będzie wiedział, gdzie ma wrócić, zawsze będzie wiedział, że może zacząć od końca, od początku swoje życie.
Moi drodzy, tak się stało. Nie chcę, żeby to było gołosłowne, tylko teoria. Miałem możliwość pracowania z takim człowiekiem, który właśnie w takiej wielodzietnej rodzinie się wychował. Dziewięciu ich było. Ojciec ich zostawił, bo postanowił, że inna mama będzie dla niego lepszą mamą. I sobie poszedł, a oni zostali ze swoją mamą. Tak sobie to tłumaczyli, że ma teraz inną mamę. Ale z tego, co on opowiadał, jak wszyscy wracali z dyskoteki, jak był młody, to oni szli już do roboty, szli do lasu, szli pracować. Mieli bardzo ciężko. Spali po czterech zimą w jednym łóżku, żeby było cieplej. Ale matka wychowała ich dziewiątkę. Cały czas wpajała im wiarę, codziennie się modlili, prowadziła ich w niedzielę do kościoła, mimo że nie było blisko. I on, gdy zaczął już być dorosłym człowiekiem, gdy z tego domu musiał wyjść i szukać swojego miejsca w świecie, gdy przez 18 miesięcy mieszkał w pustostanie razem ze swoim bratem, mówi, wiele razy mogłem ze sobą skończyć. To nie miało sensu, ale trzymała mnie wiara, mama mi wpoiła, nie mogę się poddać, jest Pan Bóg, który się o mnie zatroszczy. Dzisiaj jest człowiekiem, który naprawdę sobie doskonale w życiu radzi, może nawet lepiej od nas. Ale właśnie to, że miał wpojone pewne zasady, wychowanie do wiary, że to matka naprawdę całe swoje życie poświęciła. Ona, gdy urodziła dziecko, musiała zaraz następnego dnia iść w pole pracować. Nawet sąsiedzi się opanowali, kobieto, ty musisz zostać w domu, my zrobimy to za ciebie, bo ty musisz odpocząć, bo ty urodziłaś dziecko. Ale on właśnie, widząc przykład swojej matki, naprawdę został przy życiu i teraz sobie w życiu radzi. I moi drodzy, zobaczcie, jak ważne jest mieć takich rodziców. Bo my, księża, to możemy gadać sobie wiele kazań i wiele ich gadamy, ale one są czasami bardzo górnolotne. Czasami wiem, że nie trafiamy z kazaniami. Czasami wiem, że nie rozumiecie nas, albo mówimy za trudno, za duże przypowieści jakieś i tak dalej. To też jest trudne mówienie kazań. Ale zobaczcie, jak mama z tatą coś powiedzą, jak dziadek z babcią coś powiedzą, to naprawdę ma to olbrzymią moc. Ma to siłę, to się pamięta, to zostaje w człowieku. I dlatego macie piękne zadanie. Być może tak jest, że już jesteście może i sami, wasza druga połówka już odeszła. Ale to nie znaczy, że nie macie jeszcze zadania do wykonania. Wiecie co? Wiecie, ile razy zdarzało się, że gdy czytałem zeznania albo przesłuchiwałem strony w procesach, to wiele razy było z takim żalem, czy ona, czy on mówili, czy świadkowie, ale nikt mi nie powiedział. Mama mi trochę wspominała, że on nie powinien być moim mężem, że on nie jest do końca dobry, że ona też nie jest do końca dobra, ale ja nie słuchałam. Zobaczcie, jaką wielką odpowiedzialność macie jako rodzice, jako dziadkowie. Jeżeli widzicie, że coś się źle dzieje, to powiedzcie.
Bo potem ja się spotykam z tymi przypadkami, że ci małżonkowie, których małżeństwo się rozpadło, mówią, nikt nam nie mówił albo nie słuchaliśmy. Właśnie jak rodzice powiedzą, jak babcia z dziadkiem powiedzą, to naprawdę ma moc. I dlatego, moi drodzy, właśnie chcemy pochylić się dzisiaj nad tym, żeby nasze rodziny były szczęśliwe. Bo zobaczcie, Jezus wziął Piotra, Jakuba i Jana samych osobno. Wczoraj przeżywaliśmy to osobiste nasze nawrócenie, ale wziął ich też zarazem, razem ich wziął. Trójkę z tej rodziny apostolskiej. Dlatego też mamy prawo mówić o właśnie rodzinie. I czym jest ta rodzina? Trzeba to sobie przypomnieć, zawsze wracać do ideału. Jak byłem w seminarium, to zawsze nam mówiono, zapamiętaj, jakim chcesz być księdzem. Czy dzisiaj takim jestem? Nie do końca, bo nie udało się zawsze zrobić tego tak, jakbym chciał. Ale właśnie warto sobie to przypominać, ten wzór. I moi drodzy, chcemy sobie dzisiaj zobaczyć, jak to małżeństwo właśnie jest piękne. To, które jest jedyną relacją uświęconą przez Boga na tym świecie. A czym jest to małżeństwo i przypomnienie sobie, to przytoczę wam historię, którą mój proboszcz opowiadał. Mówił o małżeństwie, które nie miało dzieci, ale które już było w podeszłym wieku. Kochający się, troskliwi, nawzajem o siebie zatroskani. Żona zachorowała szybciej, no to jeszcze większa trudność dla faceta, bo trzeba prowadzić dom, a my nie zawsze tego potrafimy robić, bo trzeba ugotować i ogarnąć. To nie jest naszą mocną stroną. Ale ten pan, ten małżonek starał się ile mógł. Ale przyszedł taki moment, że nie był już w stanie zapewnić tak doskonałej opiece swojej żony. Już sam był niedołężny. Trafiła do DPS-u, do takiego hospicjum. Codziennie do niej jeździł. Musiał zejść po iluś schodach, wsiąść w tramwaj, w autobus. Kosztowało go to dużo siły, żeby dojechać. I ona już też zaczynała tracić pamięć. On jej zawsze opowiadał, przypominał, opowiadał, kim jest, zdjęcia jej pokazywał, gdzie się poznali, dzień w dzień to samo, do znudzenia. I ci opiekunowie, lekarze, pielęgniarki mówią, już nie musi pan codziennie przyjeżdżać, przecież żona ma tą opiekę, pan sam zostanie w domu, to panu, przecież to tyle siły, pan się wykończy tym wszystkim. A przecież pana żona nawet nie pamięta, nie wie, kim pan jest. I on wtedy powiedział bardzo ważną rzecz. To, że ona nie wie, kim ja jestem, to nie znaczy, że ja nie wiem. Ona jest moją żoną. I moi drodzy, i chyba tu jest klucz do tego, żeby zrozumieć, czym jest przypomnieć sobie ideał małżeństwa. Ja wiem, kim jest moja żona, wiem, kim jest mój mąż. A kim jest? Jest tą osobą, którą najbardziej na świecie ukochałem. Ze wszystkich mężczyzn ukochałem najbardziej tego mojego męża. Ze wszystkich kobiet najbardziej ukochałem moją kobietę. I o tym trzeba przypominać. O tym, jeżeli już żyjecie wiele lat w małżeństwie, mówcie swoim właśnie tym najmłodszym, wnukom, dzieciom, którzy do małżeństwa się przygotowują. Bo dzisiaj ludzie są nieprzygotowani do małżeństwa.
Do sakramentu święceń przygotujemy się przynajmniej przez 6 lat, a do małżeństwa co? Jakieś jedno spotkanie, jeszcze w internecie, na online, potem spacer, potem zaręczyny i potem małżeństwo i po pół roku z Bogiem żegnamy się. Zobaczcie, mamy naprawdę dużą odpowiedzialność za to, żeby nasze rodziny były szczęśliwe. Trzeba o tym mówić, przypominać o tym pięknym ideale. Wiem, kim jest moja żona, wiem, kim jest mój mąż i to są osoby, które ukochałem najbardziej. Nikogo bardziej nie kocham. Nikogo. Ani swojej mamy, ani swojego taty, ani paradoksalnie nawet swoich dzieci. Najbardziej kocham mojego męża i żonę. I moi drodzy, dlaczego o tym mówimy? Bo właśnie celem małżeństwa, pierwszym celem małżeństwa, które też prawo Kościoła przypomina, jest dobro małżonków. I warto wrócić do tego, co sobie przysięgaliście, że ślubowaliście miłość, wierność, uczciwość, wytrwałość, to, że się nie opuści nikogo aż do śmierci. Warto wracać do tej przysięgi. Ale moi drodzy, z tej pięknej też miłości małżonków rodzą się dzieciaki. Jako dziadkowie macie już wnuków. Zobaczcie, olbrzymia troska, bo drugim celem małżeństwa jest zrodzenie i wychowanie potomstwa. I chyba dzisiaj to najbardziej szwankuje w naszych rodzinach i to nie wychodzi. Naprawdę, gdy wiele tych spraw gdzieś człowiek słucha, cały czas te dramaty, to właśnie słyszy się, ile to wymaga czasu, ile siły. Dzieciaki się stawiają, nie chcą słuchać, ale to, co powiedziałem, warto w tym duchu katolickim, warto w duchu wartości wychowywać, nie poddawać się. To kosztuje, ale dzięki temu nasze rodziny będą szczęśliwe. Zobaczcie, jak wiele trzeba też i czułości dzisiaj. Ten świat jest bardzo brutalny, w którym żyjemy. Jest bardzo taki oderwany z emocji, albo jest tylko nastawiony na jakieś takie chwilowe ekstazy, chwilowe przeżycia. Ale czy w naszych domach czasami nie brakuje po prostu tej zwykłej czułości, tego przytulenia, dobrego słowa? Ile razy dzieci mówią, że proszę księdza, ja wracam do domu i muszę zdawać taki raport, jak było w szkole. No to mówię, jedynka, dwójka, piątka, szóstka, to jest zadane. Ale właśnie tam brakuje jeszcze czegoś. Dobrze, nieważne, że dostałeś tą jedynkę, dostałeś szóstkę, cieszę się, dobrze, że jesteś, czekam na ciebie. Dzieci naprawdę bardzo mocno sygnalizują to, że potrzebują też tej czułości, potrzebują tej troski nie tylko na zasadzie zdania raportu, co było, co zrobiły, co jest złego, bo tak to można traktować dorosłych w pracy, wymagać od nich, wymagać, stawiać wymagania i egzekwować je. A dzieci naprawdę szukają miłości. I zobaczcie, że czasami jak brakuje tej miłości w domu, to potem szukają jej gdzie indziej, wśród rówieśników, kolegów, a wiemy, jak to się kończy. Kończy się różnymi dramatami, kończy się różnymi głupotami. Jeżeli rodzina ma być szczęśliwa, to chcemy właśnie sobie okazywać miłość, bo najpierw miłość też ślubowaliście, ślubuję ci miłość. Nie da się Tworzyć, mówić, że ślubuje miłość, skoro jej nie okazuje. To tak jak ja bym, jak ksiądz Eugeniusz był jeszcze proboszczem i bym do niego przyjechał: księże Eugeniuszu, ja będę u księdza wikariuszem. Ja zrobię wszystko, poprowadzę młodzież, dzieci, zaśpiewam, będę kościelnym, organistą, będę proboszczem nawet i biskupem, jak trzeba będzie. Tylko mam, księże Eugeniuszu, jeden problem, że ja nie potrafię tego okazywać. A to znaczy, że jesteś śmierdzącym leniem, bo jeżeli tylko mówisz o pracy, a tego nie wykonujesz, jeżeli mówisz, że kochasz, a tego nie wykonujesz, to po prostu jesteś leniwy. Moi drodzy, i wtedy to się wszystko rozpada. Nie tylko trzeba mówić, że się kogoś kocha, ale właśnie okazywać to nade wszystko. To tak jak z rośliną. Ja mam same kaktusy w domu, bo dzięki temu one nie uschną, bo inne by uschły. Ale zobaczcie, jak się nie podlewa codziennie kwiata, to on usycha. I może dzisiaj jest to okazja, żeby właśnie tym swoim małżonku, nawet jeśli już odszedł do wieczności, to odwiedzić go na cmentarzu, pomodlić się za niego. Może trzeba zabrać dzisiaj żonę na randkę. Proszę księdza, no ale my jesteśmy już tyle lat, mamy i na randkę mamy iść? Tak, bo mamy cię sobie okazywać miłość. Wiecie, jak dla mnie jest budujący obraz, gdy siedzę na plebanii sobie między mszami, piję sobie kawkę i widzę, jak starsze małżeństwo idzie, mąż prowadzi żonę pod rękę. Jakie to jest ujmujące, naprawdę. Mnie jako młodego chłopaka, no młodego chłopaka to kiedyś byłem, mnie jako księdza bardzo to ujmuje. Jak widzę tych małżonków, którzy w ten sposób sobie okazują czułość i miłość, jak idą za rękę, jak prowadzą się razem do kościoła. To nie musi być randka nie wiadomo gdzie, jakaś szalona, tak jak w młodości, ale po prostu nawet zwykły spacer, żeby okazać sobie tą miłość i czułość, bo nasze rodziny wtedy naprawdę będą, moi drodzy, szczęśliwe. I mówiąc o szczęśliwości naszych rodzin, dzisiaj wiem też, że w rodzinach jest wiele trudności. Potrzebują rodziny też przemiany. I moi drodzy, chciałbym teraz powiedzieć o czymś, o czym na co dzień w kościele się może nie mówi, co jest może też trudne, ale wiemy, że nie wszystkim życie się poukładało, że są małżeństwa, które gdzieś przeżywają mocne kryzysy, a może po prostu nawet drogi tych małżeństw totalnie się rozeszły. I możecie sobie pomyśleć, droga jest dla nas zamknięta. Może znacie takie małżeństwa, może sami jesteście w takiej sytuacji. Ja chcę powiedzieć, że jest też dla was droga w Kościele. Jeżeli wasze małżeństwo rozpadło się, nie ma możliwości pojednania, to też jest droga tego, żeby zobaczyć, czy to małżeństwo w ogóle było ważne. Ja wiem, że od razu jak o tym pomyślicie i o sądownictwie kościelnym, to pomyślicie o procesie jednego celebryty, który potem brał ślub w Łagiewnikach, bardzo huczny. I możecie się zgorszyć. Wiele razy musiałem słuchać tych rzeczy.